Leżenie i nic nie robienie po prostu tylko pogarsza sytuację. Nie chcę siedzieć w domu, no jak normalny człowiek, no. Też czasami chcę wyjść, pogadać, no nie? Na rower czy coś, wyszumieć się po prostu, no nie?
Zaczęliśmy jeździć samochodem po świecie, także się zaczęło od, od Islandii, pierwsza wyprawa. Później po rok po roku cała Skandynawia, łącznie z Nordkap. Nasz jakby takim zwieńczeniem była w dwa tysiące ósmym roku wyprawa, taka mówię, siedemdziesiąt dni w samochodzie no, przez Azję Środkową do Mongolii.
Czuję się zdecydowanie lepiej niż jak się czułem, kiedy miałem lat kilkanaście, czy, czy dwadzieścia, czy dwadzieścia pięć i nie zamieniłbym tego na żadne inne samopoczucie. Skacząc na łóżku uderzyłem się w ścianę. Olbrzymi wylew, wylew w głowie, wizyta u lekarzy, badania i wtedy wyszło na jaw, że właśnie mam tą hemofilię B, postać ciężką.
Ja byłem bardzo żywym dzieckiem, więc zawsze miałem siniaki, zawsze były ze mną jakieś problemy. I pamiętam też leczenie w tamtym okresie, które bardzo odbiegało od tego, jakie mamy teraz.
Nie chodziłem w ogóle do szkoły, miałem domowe nauczanie od drugiej klasy do drugiej klasy gimnazjum. To była dla mnie straszna męka, no. Siedzenie w domu, niewychodzenie, zero towarzystwa, no, totalna porażka.
I zalecenia były no, oczywiście zwolnienie z W F u, no praktycznie żadnych aktywności fizycznych nie, nie zalecano. Ze sportów zalecanych dla hemofilika to były szachy.
Jak miałem wylewy, trafiałem do szpitala. Jak trafiałem do szpitala, to wtedy był sposób na leczenie, podanie osocza plus longeta gipsowa bądź gips. Mając kończyny w gipsie, osłabiały mi się mięśnie. Jak się osłabiały mięśnie, ciężar ciała spoczywał na stawach i te stawy ulegały destrukcji.
No często bywało tak, że poszedłem grać w piłkę, miałem potem wylew do stawu skokowego oczywiście. Nie było leczenia, więc trzy dni, tak trzy doby właściwie, no, bez snu, bo ból, siedzenia. Po tygodniu gdzieś wracałem do, do siebie, no, powiedzmy, że mogłem chodzić z powrotem.
Moim rodzicom lekarze powiedzieli, że nie dożyję czterdziestego roku życia.
Ból narastał coraz bardziej. W pewnym momencie już był bardzo dokuczliwy i nie byłem w stanie normalnie funkcjonować bez jakichś lekarstw. Tak te kolana bolały, że nie byłem w stanie już, już żyć, poruszać się. Przechodziłem kilkadziesiąt metrów i, i koniec.
Ja miałem tyle wylewów i tyle wszystkiego, że dostawałem praktycznie codziennie, przynajmniej cztery razy, pięć razy w tygodniu. I może to było właśnie spowodowane tym, że uczuliłem się, dostałem wstrząsu na ten czynnik.
Mateusz do tej pory był troszeczkę ograniczony w wykonywaniu ćwiczeń, ponieważ on miał przeciwciała przeciw preparatowi, który mu podawano i jego organizm nie reagował na ten preparat. Aktualnie jest odczulany i jeżeli by to się nam powiodło do końca, to będzie mógł mieć leczenie domowe, czyli tak zwaną profilaktykę. No i wtedy będzie sobie podawał trzy razy w tygodniu preparat i będzie mógł chodzić na basen, na rowerze jeździć i nie powinno mu zagrażać żadne jakieś większe niebezpieczeństwo.
W latach osiemdziesiątych często spotykało się lekarzy, którzy różnie podchodzili do tej choroby. No i gdzieś ja w, na etapie liceum, połowy liceum powiedziałem właśnie, że no, no to sam się w końcu będę leczył. Wybrałem zawód, który wiąże się z odpowiedzialnością i, i w jakimś sensie, no powiedzmy, z dążeniem do czegoś i z walką o, o życie, o zdrowie ludzi, bądź jak najlepsze im pomaganie. Jestem na stałe związany z Zakładem Immunologii Klinicznej, gdzie zajmujemy się immunologią nowotworów i immunoterapią nowotworów.
Dzieci polskie chore na hemofilię były na turnusie z dziećmi węgierskimi i dzieci polskie, u których występowały rzadkie powikłania hemofilii, praktycznie nie mogły uczestniczyć w tym obozie. Siedziały na wózkach, rodzice mieli jedną dawkę leku. W międzyczasie rówieśnicy naszych dzieci z Węgier bawili się, prowadzili rehabilitację. Także ta dysproporcja jest nadal duża.
Ktoś by powiedział, że go boli, ja nie powiem, że mnie boli, ja powiem, że mnie boli, jak nie będę mógł chodzić już w ogóle. Jak miałem lat osiemnaście, to, to zawsze myślałem i marzyłem, żeby móc z powrotem biegać. Teraz to chciałbym zejść normalnie po schodach.
Jeżeli miałem bezczynnie siedzieć i zgodzić się na to, żeby jeździć na wózku albo zaryzykować i pójść na tą operację, to mówię, no, wybór właściwie no, nie ma co się zastanawiać, bo trzeba iść na operację.
No to jednak ciepło to było na zewnętrznym powietrzu tylko. I wtedy będzie ok. Było dwa kolana w jednym czasie przy jednej operacji, bo też, te, też rozmawiałem na ten temat z lekarzami i powiedziano mi, że no, po operacji ból jest dość znaczny.
Maciek jest bardzo zdyscyplinowany, co nie jest bez znaczenia. No i muszę go pochwalić, że tak, że odkąd się spotykamy, nie było takiej sytuacji, żeby bez powodu nie przyszedł na trening, na spotkanie, na które byliśmy umówieni. Kolana wyprostowane, pięty wypchnięte.
Jest kosmiczna różnica. Pomijam sprawę bólu, to ruchomość kolan się poprawiła w sposób no, dla mnie w ogóle nie, nieprzewidywalny. Nigdy nie przypuszczałem, że tak będzie, że tak dobrze.
Trzeba mieć zawsze czynnik pod ręką, bo można zareagować bardzo szybko na krwawienie i wtedy te skutki tej choroby, ona jest praktycznie niedostrzegalna. Gdyby tego czynnika nie było, ja trafiam do szpitala, wylew jest rozległy, pojawiają się później powikłania, konieczność wykonania operacji ortopedycznych.
To jest najprawdopodobniej czapka Kazacha mongolskiego. To była śmieszna historia, żeśmy wjechali, w, jechali obrzeżem pustyni Gobi. Tam był straszny wiatr, łącznie z burzą piaskową i ja straciłem swoją czapkę. I kiedy żeśmy wyjechali z tego wiatru, ja tą czapkę znalazłem po prostu na, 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 na poboczu drogi. No to były dwadzieścia trzy tysiące kilometrów przez siedemdziesiąt dni, w sumie cała Azja Środkowa, czyli jak wyruszamy z Polski, to Ukraina, Rosja, Kazachstan, Uzbekistan, Kirgizja, z powrotem Kazachstan i Rosja do Mongolii. Przede wszystkim no to zabezpieczenie, prawda, przechowywania leku, więc zakup i instalacja w samochodzie lodówki samochodowej, która była w stanie utrzymywać temperaturę odpowiednią dla, dla leku.
Jak zacząłem dostrzegać, jak duża jest różnica pomiędzy leczeniem za granicą a leczeniem w Polsce, starałem się dotrzeć do Ministerstwa Zdrowia i w dwa tysiące piątym roku udało się stworzyć Narodowy Program Leczenia Chorych na Hemofilię, który nas miał zbliżyć do tych standardów europejskich.
No, takim sportem, który najbardziej uprawiam, to jest nurkowanie od no, dziewiętnastu lat. Też lekarze tak sceptycznie patrzyli na ten mój sport, ale, ale udało się.
Najbliższe plany wyprawowe to jest Kaukaz, to Gruzja i Armenia i całe dotarcie tam praktycznie przez, przez Europę, przez Turcję. Tak więc no mam nadzieję, że się uda to zrealizować w tym roku, myślę, może nawet.
Chciałbym doprowadzić do takiej sytuacji, że będę widział uśmiech na twarzach wszystkich dzieci chorych na hemofilię i będę wiedział, że to, co przeżyłem kiedyś jako dziecko, nie spotka już nikogo więcej, a dzieci chore na hemofilię będą mogły normalnie wchodzić w życie.
Moim zdaniem hemofilik może normalnie żyć. To nie jest problem. Po prostu mamy tam jakieś małe dodatki w życiu i tyle.